Wyobraźcie sobie, że jesteście matką wszystkich Julek z Twittera, taką Aleksandrą Ocasio-Cortez. Domagacie się obowiązkowych lockdownów, dwóch, trzech maseczek naraz na twarzy, szczepień trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, dziewiątą dawką i tak dalej. A później na wakacje ze swoim chłopakiem jedziecie na Florydę, gdzie jest siedziba szatana, gubernatora DeSantesa, który domaga się zniesienia wszelkich ograniczeń. U siebie w stanie wszelkie ograniczenia poznosił. Słyszałem nawet, że wprowadził nawet kary za to, gdzie, jeżeli osoby gdzieś niezaszczepione są dyskryminowane. I teraz, jak zostaniecie na tym dupnięci, to A. Składacie samokrytykę i mówicie, że głupio wyszło. B. Stwierdzacie, że obostrzenia jednak są troszeczkę bez sensu i doświadczenia z Florydy pokazały, że można już żyć normalnie. Czy C. Twierdzicie, że krytyk wasz ma ból dupy o to, że nie może się z wami przespać. Jeżeli ktoś z was obstawił C, to ding, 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 wygrana! Jezus Maria, no w tej rzeczywistości już wszystko mnie rozwala, a przy okazji wszystkie krytykujące mnie Juleczki, macie tutaj przykład, jak to się wszystko robi.